Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii bez nazwy. W dzisiejszym odcinku pomówimy troszeczkę o nowych kontrolerach, które zostały przedstawione przez Sony na ich blogu. Jest to dosyć ciekawy post i pomówimy o nim za chwileczkę, ale jeszcze ciekawsze jest to, że od poprzedniego postu dotyczącego PlayStation VR na PlayStation 5 minął niecały miesiąc. Hideaki Nishino 23 lutego tego roku udzielił pierwszych informacji właśnie na blogu PlayStation, informując nas między innymi o tym, że uczyli się na tym, co udało im się wypuścić na PlayStation VR i że starają się ulepszyć zarówno kąty widzenia, sposoby śledzenia, sposób, w jaki gracze doświadczają wirtualnej rzeczywistości, czyli poprawić wszystko. Typowa marketingowa papka. Mieliśmy natomiast jeden dosyć istotny szczegół. Nowy headset PlayStation VR do PlayStation 5 będzie podłączany za pomocą pojedynczego kabla, aby być łatwiejszym w obsłudze i dostarczyć wysoką jakość wirtualnych doświadczeń. To oczywiście się okaże, będzie wszystko zależało od tego, jaki ekran znajdzie się w headsetie PSVR 2. Ale do tego postu jeszcze wrócimy, ponieważ mam jeszcze starszy wywiad, który był udzielany do serwisu VentureBeat, gdzie mamy informację o bezprzewodowym headsetie PSVR. Ale przejdźmy do kontrolerów, a więc Sony pokazało swoje kontrolery. Wyglądają one dosyć ciekawie, troszeczkę jak rękawice zakładane. Pierścień, który jest śledzony najprawdopodobniej przez sam headset, jest przesunięty w okolice nadgarstka, a cała konstrukcja wygląda na bardzo mocno inspirowaną Oculus Questem 2. Nie tylko ze względu na to, jak są rozmieszczone przyciski, ale także ten pierścień, który tutaj widzicie, ten pierścień śledzący, w Oculusie znajduje się tutaj z przodu. Nie wierzycie? Proszę bardzo. Mamy tutaj po prostu przycisk i spust. Zobaczcie. Przycisk i spust. Mamy gałkę i dwa przyciski oraz przycisk jakiejś opcji. Mamy gałkę i dwa przyciski. Za chwilkę będziemy rozmawiać o konkretnych fragmentach tego kontrolera. Co będzie zawierał ten zestaw. Każda z manetek będzie oczywiście oferowała adaptywne spusty. Jest to coś, co było wprowadzone już wielokrotnie w kilku innych konstrukcjach. Tutaj Sony jakby postanowiło wprowadzić to na masowy rynek jako standardowe rozwiązanie. Jest to specjalny silniczek, który potrafi stawić opór graczowi, który naciska ten spust. Jest to bardzo ciekawa opcja. Nie jest to żaden game changer. Jest to coś, co po prostu rozbudowywuje klimat i wczuwę w gierkę. Jeżeli ktoś grał w nie wiem, w Warzona, w Cold War, czy w Call of Duty Cold War, to doskonale wie, jak fajne doznania potrafi dostarczyć ten spust. To samo jest w Borderlands, w Demon's Souls, Sackboy i w kilku innych gierkach. Dobrze wykorzystany spust naprawdę buduje imersję. Tak to mogę określić. Naprawdę buduje imersję, więc bardzo się cieszę, że Sony jakby wprowadza również to rozwiązanie do innych swoich kontrolerów. Dalej mamy haptic feedback. Jest to nic innego jak oczywiście cewki dźwiękowe umieszczone tutaj w kontrolerze, prawdopodobnie po jednej na manetkę. Są to specjalne urządzenia wibrujące wysokiej precyzji oparte o zasadę działania zwykłego głośnika, tylko pozbawionego membrany, a wyposażonego w odpowiedni odważnik. Gdzieś tutaj w opisie lub w materiale wyskoczą Wam linki do moich materiałów dotyczących tych informacji, które nagrałem wcześniej, więc jeżeli Was to interesuje, to zachęcam do obejrzenia. Podobnie zresztą jak zachęcam Was do dołączenia do naszego Discorda, gdzie znajdziecie wiele pokoików od twórców, którzy tworzą materiały naprawdę na różne tematy. Ale idziemy dalej. Co mnie zaskoczyło w tym kontrolerze, to wprowadzenie detekcji dotyku lub obecności palcy. Jest to dosyć, może niekoniecznie droga, ale jest to funkcja, która jest wykorzystywana w headsetach wyższej jakości czy w manetkach wyższej jakości, jak to jest Half-Life Index? Coś w tym stylu. W każdym razie Index, w skrócie mówi się na ten kontroler i mamy tutaj detekcję. Kontroler jest w stanie wykryć twoje palce bez naciskania lub dotykania stref, gdzie umieszczasz swój kciuk, palec wskazujący i palce środkowe. Zwróćcie uwagę, że nie została wymieniona cała dłoń, tylko zostały wymienione palce, dlatego zakładam, że ten paluszek nie będzie wykrywany i będzie po prostu w grze łączony razem z tym. Wydaje mi się, że albo będziemy mieli ten palec wyłączony, żebyśmy mogli po prostu trzymać headset, znaczy manetkę, kiedy nią się posługujemy, albo po prostu tak jest taniej, a ten palec i tak rzadko kiedy rusza się niezależnie, więc to jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Naprawdę zaskoczyłem się, że Sony postanowiło wprowadzić tą funkcję, bo to jest coś, powiedziałbym, bardziej high-endowego. Oczywiście śledzenie to jest najfajniejsze, ponieważ wszystko wskazuje na to, że Sony po raz kolejny <laughs> zainspirowało się Oculusem Questem 2 i będziemy mieli do czynienia z headsetem wyposażonym w szereg kamer szerokokątnych, które będą śledziły diody podczerwone znajdujące się w manetkach. Jest to rozwiązanie, powiedziałbym, wygodne, tanie w implementacji i jak widzicie tutaj, Quest przynajmniej z przodu wyposażony jest w raz, dwa, trzy, cztery, tutaj tego nie widać, cztery kamery, które śledzą po prostu te właśnie pierścienie.
Więc zobaczymy, czy Sony umieści też tego typu kamery gdzieś tam, wiecie, z tyłu headsetu. Czas pokaże. Ale byłoby fajnie, bo największym problemem z move'ami, które są archaicznym rozwiązaniem z czasów PlayStation 3, było to, że w momencie, kiedy odwracaliśmy się od kamery, która śledziła headset i nasze ręce, traciliśmy kontrolę i jakby precyzję naszych ruchów i było to niemożliwe, a zwłaszcza było to upierdliwe w grach, które były strzelankami, gdzie gracz musiał się obracać i celować za siebie. Niejednokrotnie zasłaniałem sobie wtedy swoim ciałem po prostu move'a i no, gra nie miała sensu. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj mamy już, w jaki sposób zostały podzielone przyciski i możemy się temu przyjrzeć tutaj. Link oczywiście do tego materiału, jak i do źródeł, które wykorzystuję, znajdziecie w opisie, więc mamy Flickera. Na Flickerze Sony umieściło wysokiej jakości zdjęcia, więc możemy się przyjrzeć, jak to wszystko wygląda. Jest to akurat prawa manetka, mamy kółko, krzyżyk, przycisk PlayStation i to jest, słuchajcie, to co tutaj oglądamy, jestem przekonany na 99,9%, że jest to render koncepcyjny i prawdopodobnie tak będzie wyglądał ten kontroler, aczkolwiek brak jakichkolwiek linii łączenia plastiku, żadnych półprzeźroczystych fragmentów przyciemnianego czarnego plastiku, przez który będą prześwitywały diody podczerwone. Według mnie jasno jakby sprzedaje mi informację, że to jest render i jestem przekonany, że większość z Was się z tym zgodzi. To nie wygląda jak przycisk. Tu mamy R1, tam mamy spust R2. Przechodzimy sobie dalej. OK. Następne. Jak widzicie, tutaj możemy się cofnąć oczywiście do Oculusa. Bardzo ładnie tutaj pani wyznacza sobie pole gry. I wyglądają na bardzo wygodne. Te paski, które tutaj się znajdują, mam nadzieję, że nie będą jedynym sposobem mocowania. Chciałbym, aby ten kontroler w tym miejscu tutaj, zobaczcie tu, miał jeszcze jeden pasek taki zaciskany na rzep, żebyśmy mogli podczas gry puścić nasz kontroler. Jeżeli detekcja naszych czterech palcy ma być dobrze realizowana, to powinniśmy móc po prostu puścić kontroler i spróbować coś tam, nie wiem, złapać. Cholera wie, byłoby to naprawdę wygodne. Przechodzimy dalej. To jest to, co mówiłem. Kolejne skopiowane, czy raczej zainspirowane oczywiście elementy z Oculus Questa. Zobaczcie, mamy spust, tylko ten na Questie jest naprawdę porządny. Tutaj mamy po prostu typową R1, tu mamy R2, no i reszta kontrolera znana. Cieszę się, że Sony korzysta nadal z USB-C do ładowania, aczkolwiek tak jak wspomniałem, obawiam się, że USB-C z przodu konsoli będzie bardzo często uszkadzane, jeżeli ktoś szarpnie za ten kabel. Nie wiem, jak Sony chce wzmocnić ten punkt wpięcia, ale kabelki USB-C są tak łamliwe, Zwłaszcza nie mówię o jakby możliwości wyłamania go w ten sposób, tak? Ale w momencie, kiedy ktoś szarpnie w bok, no to raczej mamy po kabelku. Ale plus jest taki, że są to kabelki standardowe, więc nie będą szczególnie drogie. I teraz, niezależnie od tego, z jaką częstotliwością Sony będzie wypuszczało kolejne informacje odnośnie headsetu PlayStation VR do PlayStation 5, bo przypominam, niecały miesiąc odległości między tymi dwoma ogłoszeniami sugeruje, że Sony chce lub stara się utrzymać pewien ciąg informacyjny, aby budować jakby nie tylko świadomość wśród potencjalnych kupców, że coś takiego będzie miało miejsce czy premierę, ale także nie wydaje się to losowe. No, gościu, który tutaj planuje i zarządza całą platformą, raczej ma to wszystko przemyślane. Aczkolwiek wydaje mi się, że jedna rzecz mogła się wymknąć panu Dominikowi Mallisonowi, który był starszym wiceprezydentem do działu R&D, czyli tego, który zajmował się badaniami nad PlayStation VR, co oczywiście nie znaczy, że te rozwiązania zostaną wprowadzone, ale tak jak mówiłem, w 2019 roku udzielił on wywiadu serwisowi VentureBeat i tam udzielił następujących informacji. Więc <clears throat> oczywiście tutaj pisze, że informował o różnych rzeczach, które będą znajdowały się w następnej generacji headsetu VR. Oprócz kilku dodatkowych usprawnień Mallison wskazał potencjalną możliwość wypuszczenia dwóch różnych wersji PlayStation VR, high-endowego modelu wyposażonego w łączność bezprzewodową. I to jest cytat. Mamy headset przewodowy, powiedział VentureBeat. Możecie też odjąć przewód i zastąpić go modułem bezprzewodowym. W ten sposób macie pewne spektrum dostępnych urządzeń. Więc możecie mieć model tak zwanego wejścia podstawowego, czyli tani model tak jak Xbox Series S, który zaprasza graczy do twojego ekosystemu i pozwala jakby spróbować tego, co się będzie działo. I możecie mieć model high-endowy. Tutaj oczywiście mamy odwołanie do tego, że Sony już zrobiło coś podobnego z PlayStation 4 i PlayStation 4 Pro. Tak samo zresztą jak Microsoft w tej generacji obecnej wydał Xbox Series S i Xbox Series X. Tego typu rozwiązanie byłoby bardzo ciekawe, ale dla mnie pod warunkiem, że byłby to moduł, który można by dokupić. Czyli Sony by produkowało headset PSVR 2, który byłby podpinany za pomocą oczywiście kabla USB-C do konsoli. Oraz można by dokupić za określoną tam kwotę moduł battery pack, który byłby wyposażony w kartę Wi-Fi 6 i oczywiście port USB, gdzie mocowalibyśmy sobie to na pasku i moglibyśmy bawić się dalej. Jest to rozwiązanie zdecydowanie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bardziej opłacalne biznesowo, bo produkujemy headsety, jeden model headsetu, więc idziemy na ilość, co dodatkowo zmniejsza koszty, I jeżeli ktoś chce, może sobie dokupić no bardzo drogą prawdopodobnie przystawkę. To jest troszeczkę tak jak z Oculusem Questem 2. Jest to headset, który jest w pełni w stanie jakby wyświetlać czy odtwarzać tytuły wirtualne, które są przystosowane do tego, aby na nim działać. Ale możemy też kupić bardzo drogiego peceta i za pomocą kabelka podpiąć się do tego peceta po to, żeby mieć więcej, nie wiem, efektów, wyższą rozdzielczość, po prostu wyższej jakości doświadczenia wirtualne. W przypadku Sony tym ekskluzywnym, drogim dodatkiem może być moduł do komunikacji bezprzewodowej. Więc jestem ciekaw Waszej opinii. Zachęcam Was do odwiedzenia wszystkich linków źródłowych, które znajdziecie w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Wpadnijcie do nas na Discord. Jest tam nas cała masa, gramy w różne gierki i na wszystkich, absolutnie wszystkich platformach. Z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.